Wiktoria Rodź, która doradzi nam dzisiaj, jaki prezent kupić dziecku, które przystępuje do pierwszej komunii. Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No pierwsza rzecz, płeć, no bo wiadomo, że dla dziewczynki co innego, dla chłopca co innego. Akurat dzisiaj porozmawiamy pewnie o takich drobiazgach biżuteryjnych, które mogą towarzyszyć dziecku i być takim symbolem komunii.
A biżuteria komunijna to nie tylko akurat dla dziewczynki, prawda?
Tak, tak.
Właśnie, bo wydaje mi się, że tutaj nie ma co rozgraniczać na płci, na chłopca i dziewczynkę, a na kategorię. Jaki chcemy, żeby ten prezent był. Wiadomo, dzieci patrzą trochę innymi kategoriami, więc też często chcemy je zadowolić, dać im to szczęście, to dziecięce szczęście, bo nie ukrywajmy, wiadomo, w komunii chodzi zupełnie o inne aspekty, ale dzieci mają swoje dziecięce podejście, więc zawsze ten drobiazg jakiś zabawowy, rozrywkowy dla dziecka może być, ale tak z perspektywy czasu, co będzie na lata, warto zwrócić na to uwagę. No zdecydowanie polecałabym coś, co będzie nieprzemijalne.
Pani Wiktorio, Pani przyniosła tutaj kilka takich propozycji. To nie są jakieś bardzo duże rzeczy, no bo też dziecko nie <laughs> jest duże najczęściej, ale myślę, że symboliczna zawieszka, która będzie podkreślała ten dzień i będzie taką pamiątką.
To prawda.
Ale czy sądzi Pani, ja tam mam taką wątpliwość, czy chłopcu można kupić taki medalik na łańcuszku z Matką Boską?
A z krzyżykiem na przykład, albo z krzyżykiem.
No właśnie.
Jeśli chodzi o prezent i o to, w jaki sposób miałby być skomponowany taki klasyczny zestaw, czyli zawieszka plus łańcuszek, to wszystko zależy od tego, czy chcemy, żeby dziecko to nosiło na co dzień, od początku, bo często te prezenty trafiają do szkatułki i one dopiero są później noszone, tak jak w moim przypadku mój prezent na chrzciny, po 16 latach dopiero zaczęłam go nosić i noszę go do dziś dzień.
Tak. Tak. Na co dzień?
A w momencie, kiedy wybieramy wzór, czy dla chłopca, czy dla dziewczynki, jak najbardziej. Co prawda owalne formy, tak się przyjmuje, że owalne formy bardziej są dla dziewczynek, a prostokątne i okrągłe bardziej dla chłopców.
Tak.
Okrągłe są najbardziej uniwersalne, tak jak tutaj mamy w przypadku tego medalika, tak,
Mhm. Tu mamy, prawda? Proszę. Mhm.
ze Świętym Benedyktem. Tutaj ten medalik, ja sama go mam i zresztą u nas w rodzinie wszystkie dzieci, moje rodzeństwo, czyli jeszcze trójka mojego rodzeństwa, wszyscy zostaliśmy obdarowani dokładnie takim samym medalikiem, i dziewczynki, i chłopiec, bo również mam młodszego brata. I taki medalik jest uniwersalny. Wiadomo, tutaj wybieramy wielkość, wybieramy gramaturę, czyli jakby masywność samej tej biżuterii, ale nie ma czegoś takiego, że na przykład naszyjnik, czyli łańcuszek plus zawieszka nie mogłaby być dla chłopca. W szczególności wzory z krzyżykami też są przepiękne i sprawdzają się ponadczasowo.
Ustalmy jedną rzecz, że to, co pani Wiktoria mówi, że jednak faktycznie dziecko powinno na komunię dostać coś, co jednak ma jakiś symbol <laughs> religijny, bo często zapominamy o tym, wchodzimy w jakieś prezenty kompletnie inne, a jednak tutaj warto dać
Komercyjne. No, zwłaszcza chyba, jeżeli to obdarowującą jest matka bądź ojciec chrzestny, prawda?
medalik krzyżyk. Dokładnie tak.
A to zazwyczaj tak jest. Właśnie pracując też już w branży kilka dobrych lat, mam doświadczenie, że nawet chrzestni się dzielą, że chrzestny kupuje na przykład łańcuszek, chrzestna medalik i wtedy Obdarowują osobę, która przystępuje do komunii takim pięknym zestawem, też się powiedzmy dzielą tymi kosztami, więc można w rozsądnej kwocie wybrać taki prezent, stworzyć kompozycję, a dzięki temu dziecko już ma cały komplet.
No właśnie, skoro powiedziała Pani o kwotach, to ten taki medalik ze świętym Benedyktem ze złota, prawda? To jest zrobiony.
Tak, to jest ze złota próby 585.
Jaki to jest koszt?
Ten akurat, żeby tutaj w kamerze z perspektywy było dobrze widać, wzięłam troszeczkę większy,
To może pokażę tutaj.
Mhm.
więc ta gramatura jest troszkę większa, ale takie komplety już nawet w granicach 1200 zł, czyli na chrzestnego po 600 zł, powiedzmy łańcuszek 600 zł, medalik 600 zł można się zmieścić.
Mhm.
Nawet jeszcze tańsze, bo robiłam zresztą nie dalej jak wczoraj zestaw, który kosztował łącznie 500 zł, czyli łańcuszek i...
500 zł. A tutaj mamy inicjał imienia. To też jest chyba dobry pomysł.
Tak, dlatego że nie każdy chce iść w dewocjonalia, czyli medaliki, krzyżyki, wiadomo, no to jest okoliczność mocno religijna i duchowa, ale też kupując taki prezent chcemy, żeby on jednak był później w użytku, a najbardziej uniwersalnymi prezentami, które mają prawo się później sprawdzać, są te, które są spersonalizowane. A co jest bardziej spersonalizowane niż nasz inicjał na przykład, bądź wygrawerowane imię.
No zazwyczaj imię nosimy już do końca życia, prawda?
To prawda.
<laughs> Chyba że są jakieś inne okoliczności.
Tak, ale przyjmiemy normę, że w normie akurat imiona zostają z nami do końca życia, więc ten inicjał się nie zmienia.
Tak, tak, tak. Tak, tak, pokażę. Natomiast chciałam jeszcze Panią dopytać, bo ten jest troszeczkę chyba i mniejszy łańcuszek, i gramatura mniejsza, w związku z tym jaki koszt tego?
Tak. Łańcuszek jest w granicach 400 zł, a sama zawieszka niecałe 200.
To chyba trochę taniej niż na przykład dron albo quad. Co pani o takich prezentach sądzi? Bo coraz więcej ludzi, w zeszłym roku właśnie tam patrząc wśród różnych chrzestnych, że tak wyrażę, i ich rodzin, patrzyłem i no, realnie wyglądało to tak, że najbardziej popularnym prezentem ponoć był dron na komunię.
Mhm.
I tak sobie myślę, co robi 9-letnie dziecko z dronem?
Może żeby być bliżej niebios, nie wiem. <laughs> Generalnie warto z rozsądkiem się przywitać przed zakupami na tę okoliczność i pomyśleć sobie o tym, co będzie pięknym prezentem nie dziś, ale na przykład za 10-20 lat.
Tak.
Obawiam się, że na pewno ten model drona bądź kłada będzie nieaktualny.
Przestanie być właśnie.
Wszystko zależy od naszych możliwości. Jeśli naprawdę jest to marzenie dziecka, bo nie wiem, chciałby być ornitologiem i chce jak najbliżej przyglądać się ptakom, no to niech będzie dron, ale żeby nie zapominać o tych najważniejszych rzeczach, tak? Z mojej perspektywy też jako mamy patrzę i mówię zawsze wszystkim dookoła, żeby się nie zatracali przy okazjach różnych z prezentami, tylko wolałabym, żebyśmy spędzili więcej czasu razem, albo żebyśmy mogli przeżywać ten czas wspólnie i skupiać się rzeczywiście na tej okazji, która jest w tym przypadku najważniejsza, czyli komunia, a nie na prezentach i zamiast przeżywać ten czas duchowo, jeździć kładem po lesie.
Ale też zwróciła Pani uwagę na ważną rzecz, żeby poznać tego młodego człowieka, któremu ten prezent mamy sprawić przy okazji pierwszej Komunii Świętej, czyli co lubi. Jeżeli lubi ptaki, chce być ornitologiem, musimy się tego...
Żeby nie iść za trendami, które są.
Ale nie, musimy się tego dowiedzieć. A żeby się dowiedzieć, trzeba z takim dzieckiem porozmawiać troszkę
Tak.
Spędzić trochę czasu.
dłużej niż tylko powierzchowne rozmowy, co tam u ciebie, prawda? Więc musimy to dziecko, do którego się wybieramy, które jest bohaterem uroczystości, poznać, więc myślę, że to już ten moment <laughs> ostatni, żeby to zrobić.
Zdecydowanie.
Natomiast ja też sądzę, że to jest dobra taka okazja, żeby dać dziecku takiego przyjaciela, patrona w postaci właśnie świętego. Tak jak pani powiedziała, że święty Benedykt wam towarzyszy. Pewnie były jakieś przesłanki ku temu, że święty Benedykt.
Moc tego medalika jest naprawdę potężna, więc tak, tak.
Świętego Benedykta. No to to już dużo, prawda?
Tak. My może z rodzeństwem mieliśmy jakieś takie predyspozycje do wpadania w tarapaty, a święty Benedykt na te tarapaty ma naprawdę mocną rękę, więc po prostu wszyscy jak jeden mąż dostaliśmy ten sam medalik.
No właśnie, ale są też inni święci.
I dobrze, wyszliśmy na ludzi bodajże, więc... <laughs>
<laughs> Ale są też inni święci. No ludzie mają czasami właśnie jakieś większe zaufanie czy większą wrażliwość na niektórych świętych. Tak.
Podsumowując tę rozmowę, ważne, żeby się w prezentach nie zatracać, szanowni państwo, żeby za dużo nie wydawać, ale żeby robić to z głową i żeby jednak ten aspekt religijny był.
Tak. Religijny, ale też poznanie młodej osoby i chyba taka symboliczna wartość.
Jeśli nie bezpośrednio religijnie, to żebyśmy po prostu byli bliscy i duchowo, nawet nie jeśli kościołowo, to duchowo ze sobą się mocno zbliżyli. To jest bardzo ważne, żebyśmy byli blisko siebie.
Wspaniała puenta. Wiktoria Roć.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Wiktoria Roć opowiadała nam o prezentach komunijnych.
Dziękuję bardzo.